Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, zapraszam was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Assassin's Creed Valhalla Gniew Druidów. W poprzednim odcinku udało nam się skończyć Connacht na 100%, brakuje mi jedynie mef, a do tego potrzebuję jesiotrów, jak i masek, aby mieć otwartą tą skrzynkę, bo jednak ona wymaga 5 artefaktów. Ja aktualnie posiadam 3 albo 2, wydaje mi się, że chyba 2 albo 3, już w sumie nawet nie wiem, więc niedługo uda nam się również mef zakończyć na 100%. W dzisiejszym odcinku udamy się na misję główną, Wyprawa na północ. Będzie to w końcu rozwinięcie wątku fabularnego, którego dużo nie zostało, coś koło chyba 2 godzin, więc w porządku, zobaczymy, o co będzie chodziło. Pewnie będzie trzeba udać się do Ulster, tylko że nie wiem, o co będzie tam chodziło, czy tam będą jakieś wybory znowu na jakiegoś króla i tak dalej. Wydaje mi się, że chyba możliwe, jak i możliwe, że od swojej strony tutaj podszedłem, czy jak? Chyba nie zabiję się. Nie, właśnie nie. Ciągle jakby tutaj wjechać. No musiałbym chyba od tamtej drugiej strony jakoś. A już niech będzie, że spróbujemy tędy przejść. Barif powinien żyć, bo w końcu dzięki temu bursztynowi, który dostaliśmy, a w zasadzie <laughs> wzięliśmy od dziecka Danu, cała ta klątwa, że to zaklęcie na żołnierzy padło. Zostało zniwelowane chyba, bo wszyscy zostali wyleczeni. Też udało nam się zabić drugie dziecko Danu w ostatnim czasie, zrealizować te zadania poboczne, placówki handlowe poulepszać, zdobyć trzeci i 1/4 czwartego poziomu renomy Dublina, więc już niedługo też Dublin będzie kończony, a tak to został nam jedynie Ulster do zaliczenia i będzie koniec gry. Jeszcze chciałbym przed końcem gry zdobyć ostatnich członków dzieci Danu, bo to jest akurat mój taki priorytet, aby to również zrobić. I wydaje mi się, że to już chyba będzie koniec, no bo co więcej można tutaj zrobić? Wydaje mi się, że chyba finito. Na razie to będziemy przez najbliższe odcinki realizować wątek główny, dlatego że nie chce mi się chodzić dwa razy w te same lokacje, więc na razie eksplorację Ulster sobie zachowamy na kiedy indziej. Zrobimy w miarę możliwości tyle zadań, jak i aktywności pobocznych, które będą po drodze, albo oczywiście jak najlepiej zagospodarować czas, a tym razem pomówmy z Flanem i zobaczymy, co w Ulster będzie trzeba zrobić. No pewnie zdobyć renomę, tak sądzę, abyśmy tam zostali przyjęci w ogóle.
Eivor, I have you and Ciara to thank for curing my men.
Even if the source of this succor does not sit easily with me.
Not all druids are your enemies, Lord. It is the children of Danu who attacked you.
Ciara has told me of this druid cult. They are no great threat if they must strike from the shadows.
Perhaps they only sought to sow doubt among their enemies, and the friends of their enemies.
I regret my earlier distrust, but I've seen too much Irish blood spilt by Danes to give trust easily.
I know what it is to be bloodbound, Lord. It burns so bright it can blind to all else.
So, King, if Alach is the prize, how do you mean to take it? The ringfort there is the strongest in all the lands.
Yet the kings of Alach dwell outside its protection, foolishly leaving themselves vulnerable.
Still, that's a long march over uncertain soil. Your army will be exposed to forces unknown.
Abbot Owen has offered land at Clogher, where our army will make camp. From there we move on to Alach.
This just arrived. The kings of Alach want to talk peace.
They surrender before you touch their soil? I know those who would die for such a reputation.
I don't like it. The wording is vague, asking much and promising little.
What's the harm in hearing them out? If we start with the sword, we have nowhere else to go. They know me, they'll listen.
You would speak for me.
If you would honor me with your trust.
Do you have an opinion, Eivor? Or will you simply side with your cousin?
It is not my decision to make, Lord. Too much is balanced on the edge of a skald's sharp blade.
So, you would leave it to your fate. Drift along like a leaf on the river. My life has been one of warfare, plots and intrigue. I have never known the trust of a brother, and do not give mine over easily. Bareth MacIver, King of Dublin, I hereby authorize you to speak for me, Flann Sinna, High King of Ireland and all of her people.
I will honor the faith you have placed in me, my king.
Do I have your blessing to accompany Barid, King Flann?
I'll not waste our time on formalities, Eivor, but you'll not be going with Bareth. I need you elsewhere.
Tell me where.
You must build up some goodwill among the Northern Uí Néill, as you've done for other kingdoms. Ciara will provide the details at the pigeon coops.
I will earn you their favor, Lord, for the trust you've shown my cousin.
Czyli tak jak mówiłem, zaskarbienie sobie łask. No dobra, znajdź sobie z jednej sobie przychylność królów Ulsteru, wpływ Ulsteru wykonując polecenia tamtejszych królów. Okej, gołębniki, Kaszlor, królewskie zlecenia. A, tylko tutaj w tym gołębniku mogę. No to ciekawa sprawa, sądziłem, że w innych, ale... Okej, zobaczymy tutaj te zlecenia, bo niektóre są szybkie, niektóre są wolne. Zobaczymy, czy będę mógł mieć kilka zleceń aktywnych naraz, czy tylko jedno mogę podnieść. Jeżeli jedno, To słaba sytuacja, no bo w końcu tutaj w Castle Lore nie mam szybkiej podróży, tylko mam tutaj obok. I spodziewam się, że do Ulster jednak dzisiaj wyruszymy, a to wychodzi, że jeszcze nie. Dziwna sprawa, myślałem, że na terenie Ulsteru będzie trzeba robić te zadania. No dobra, zobaczymy, nie mam co nawet gdybać tutaj. Muszę zapłacić. Mogę kilka, no to zajebiście. No i Kyra nam nic nie powie. Kilka zadań, no to zobaczymy na mapie, czy... Okej, czy jednak idziemy do Ulsteru. Nie daj się wykryć. Nie daj się wykryć. Nie daj się wykryć. Odzyskaj królewskie klejnoty. Oczyść obóz, zabij cele. Szczerze, bardzo dobrze. Na razie zrobiłbym coś takiego, że udamy się tutaj na szybką podróż, następnie tu i będziemy tak zmierzać w tym kierunku. Bo jednak nie chcę na razie przejmować tej placówki handlowej, bo mam wrażenie, że ona będzie związana z jakimś zadaniem pobocznym. Więc ja wolę na razie sobie odpocząć od tego i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie to spróbujemy cały czas do przodu iść. Do tego po drodze powinno być jakieś bogactwo do zebrania, więc spróbowałbym to zdobyć. Plus do tego, jak będziemy w tamtych miejscówkach, to mam wrażenie, że tam mogą być jakieś skarbiki, więc mi by tam było jak najbardziej po drodze, bo jednak jak chcę skończyć grę, to jeszcze przydałoby się skończyć Ulster na 100%, więc mógłbym tak właśnie to porobić. Czy ja mam aktualnie dobre zadanie? Tak, dobre zadanie wzięte. I tutaj na granicy niby jest jakiś skarbik do zebrania. To z chęcią bym to zrobił, czemu by nie. Też dziwna w ogóle sytuacja, bo w odcinku 12, jak robiłem owy najazd, o którym tam była mowa chyba w połowie odcinka, to wyrzuciło kurczę błąd gry, że sterowniki ekranu przestały działać, ale one uzyskały sprawność. Czego wcześniej w żadnej grze nie miałem, co ciekawe. Tylko w Valhalli miałem do tej pory, od początku gry, czyli od odcinka pierwszego do nie wiem którego, ale 4, 15 z dodatku, miałem takich sytuacji tylko 3. Jedno chyba w sytuacji, gdy byliśmy z Iwarem w ostatniej jego misji chyba, gdy go zabiliśmy. Drugą sytuację, gdy robiłem mistrzowskie wyzwania na zimowej mapie. To rozbieżność odcinkowa jest zajebiście duża, chyba 100 odcinków. I ostatni raz w wypadku 12 odcinka, czyli rozbieżność też bardzo wielu odcinków. Czytam na forum karty graficznej, czyli Nvidia, że inni też tak mieli. Do tego mieli na high-endowym sprzęcie, czyli RTX 3090 na czas obecny, póki to nagrywam, więc ciekawa sytuacja.
się tutaj wydarzyła.
This place is heavily guarded.
Grałem w ostatnim czasie, no tak nie wiem, z 2 dni temu w Battlefielda, dzień temu w Star Warsa Battlefront 2 plus DLC i takich sytuacji nie było. A karta chodziła identycznie, więc nie mam pojęcia. Tak samo przy renderowaniu filmiku nic kompletnie nie wychodzi, więc dziwna sprawa. Tutaj musimy akurat zrobić najazd, bo tutaj jest ta skrzynia z zaopatrzeniem, więc innego wyjścia jak coś takiego zrobić nie mamy. Więc w porządku. Tutaj jeszcze jakąś drugą skrzynkę widziałem, właśnie, ta mniejsza, w porządku. Spróbujemy tak po drodze właśnie te wszystkie lokacje tutaj oczyścić, bo akurat mi się nie spieszy nigdzie. Więc w porządku. A z tego co widziałem, no to fabuły jest na czas obecny w dodatku niewiele. Ale i tak patrząc na to, jakie gry w ówczesnym czasie wychodzą, no to dodatek jest dłuższy niż niekiedy gra.
Give me a hand with this.
Chyba Superhot trwał coś koło 2 godziny. I chyba tyle z takich krótszych gier, z tego co mi się tak wydaje. Więc na razie jak to mamy zaliczone, przydałoby się te 900 kurczę metrów aż pokonać, chociaż tutaj mamy artefakcik do zrobienia, którym bym nie pogardził, bo jednak zbliżać się zbliżamy, w sumie możemy obrać lekkawy taki kurs pomiędzy trzy te znaczniki i w końcu gdzieś dojedziemy. Chciałbym właśnie zrobić też te królewskie prośby, bo jednak one by nam zapewniły dodatkowy surowiec, chociaż surowców już mamy dużo. Ale zapewnia nam dodatkowe zasoby do placówek handlowych, jak i materiały, odzież i tak dalej. Więc w sumie bardzo dobrze. Też nie wiem, czy w wątku fabularnym dalej nie będzie rozwijany wątek dzieci Danu, ale chyba powinien być. Więc bardzo dobrze. Tutaj mamy jakąś ciekawą lokację. Tutaj bym strzelał, że trzeba właśnie od tej strony wejść. Myślałem, że już od dołu albo jakoś od góry, ale w porządku. Strzałę z chęcią przyjmę. Szkoda, że od tego okna nie dało się wejść. Bo oczywiście była jakaś siatka zawiesiona, więc nie dałoby się niestety tego przesunąć, a nic innego z tym zrobić. Albo przeciąć siekierą, czy czymś innym, cośmy mieli pod ręką. Przykra sprawa. I mamy kolejny artefakcik. No jak tak hojnie nas obdarowuje tutaj gra. Mapa skarbu, Ulster, bardzo dobrze. Jak tak nas obdarza gra takimi darmowymi rzeczami po drodze, to że grzechem byłoby nie skorzystać z nich. Na razie tych najazdów bym nie robił. Poczekałbym z nimi na wątek fabularny, bo jednak wiem, że Podpowiedzi odnośnie członków zakonu z podstawowej wersji gry wyglądały tak, że jeżeli nie mieliśmy w ogóle odkrytej danej postaci, ani żadnej notatki na jego temat, to nie mogliśmy zdobywać innych notatek. Więc jakbym udał się teraz do jakiejś lokalizacji, gdzie jest na 100% jakaś podpowiedź odnośnie członka zakonu, ja bym nie miał go w ogóle w żadnym stopniu zrobionego, to nie mógłbym w ogóle jej zebrać, bo by jej tam po prostu nie było. Więc straciłbym jedynie czas na szukaniu jej, więc wolę póki co przystopować i zajmiemy się fabułą. Mamy niby tutaj maskę Ulnail, na czym by mi zależało, bo to od razu nas zbliży do uzyskania skrzynki Smeth, dzięki czemu będę mieć ten region również ukończony na 100%. Co chciałbym zrobić w najbliższym czasie, bo jednak tak się ciągle pieprzę z tymi wszystkimi, kurczę, regionami tutaj, bo tak to mi czegoś jednego brakuje, tak to mi dwóch rzeczy, rybek i tak dalej, i tak dalej.
Smells like a trap.
Więc mam nadzieję, że to w końcu się uda. Tutaj przy okazji mamy skrzyneczkę mniejszą, bardzo dobrze. I cały artefakt. Zmarł w 480 broniąc swego honoru. Artgal, syn Conala MacNeila. No to w porządku, Ulster, kolejne artefakty. Nie wiem przypadkiem, czy ja jeszcze wszystkich tutaj artefaktów nie mam pozbieranych.
Easy now.
Na wszelki wypadek wolę sobie stąd wyjść, bo może nas w łatwy sposób ta trucizna zabić.
Something is not right.
Jak już tutaj jesteśmy, to chociażbyśmy właśnie wyszli stąd. Dojdziemy do Rysia i spróbujemy się rozeznać mniej więcej w ekwipunku. Jak stoimy z tymi wszystkimi rzeczami? Bo jednak tak, mapa, jak to wygląda? No, Ulster na razie nic. O, w najeździe będzie napad po irlandzku do zrobienia. Odzyskaj królewskie klejnoty. Do tego nie zrobimy po cichu niestety. Ale przynajmniej pozdobywam sobie surowce. Ekwipunek, jak to tutaj wygląda? 4 artefakty Ulnail. Dobra, no to brakuje nam jeszcze jednego artefaktu, który jest chyba w centralnej albo północnej części Ulsteru, bo patrzyłem na internecie akurat lokację mniej więcej tych masek, więc zajebiście, będziemy w stanie to zrobić. Więc jak zdobędę tą maskę Ulnail, to wtedy poza odcinkiem połowię sobie rybki, głównie to łososie, bo jednak mi, nie, jesiotry, takie jesiotry. Głównie jesiotry, bo tylko mi ich brakuje i spróbuję właśnie jakoś pozdobywać je, bo niby nie jest to jakieś wybitnie ciężkie zadanie pójść, złowić albo zabić rybę, a jednak kurczę wiąże się z tym, że trzeba trochę tam czasu poświęcić. Dzisiaj chciałbym zrobić, tak mi się wydaje, tak z dwa te królewskie zlecenia. Z tym najazdem według mnie możesz pójść szybciej.
Bo jednak zrobimy od razu tam najazd, zdobędziemy surowce. Do tego zdobędziemy bogactwa, więc teraz będzie większy progres na mapie i do tego zrobimy to królewskie zlecenie, więc będziemy do przodu z zaopatrzeniem, surowcami, jak i progresem misji. Więc mi tam pasuje jak najbardziej. Dobrze, że akurat tylko 3 te misje trzeba zrobić. Trochę to skopałem, bo chyba w 8 czy tam 7 odcinku, gdy zdobywałem właśnie te zlecenia, to ja jedno po drugim brałem, bo myślałem, że nie można mieć kilka aktywnych na raz. Jednak można, więc w porządku. Zresztą nie wiem, czy przypadkiem niedługo nie będzie trzeba udać się znowu do Dublina, odzyskać ze skrzyni zaopatrzenie, bo jednak dawno mnie tam nie było. Nie, jednak jeszcze sporo brakuje. Więc może, że za takie 3 odcinki, bo to jednak będzie coś około 90 minut, albo nawet i 100, to można by właśnie tam się udać, ulepszyć jeszcze naszą renomę w Dublinie i ewentualnie sierp, bo chyba tam powinien być jakiś kowal. Chciałem właśnie tymi sierpami trochę pograć, tylko że one są póki co chyba najsłabszą bronią do tej pory, jaką noszę. Więc trzeba by coś tutaj z tym zrobić. Ale powiem, że kurczę, obszar wygląda bardzo ładnie. I tam mamy chyba ten najazd, jak tak patrzę teraz. Nie, ten najazd będzie zdecydowanie tam. Ale obszar bardzo ładny, synchronizacja. Odkryje nam to przy okazji jakieś dodatkowe cele. O, i też zapomniałem, że tutaj będzie ostatni dren gry Torgesta, więc bardzo dobrze, mi na tym właśnie zależy, bo chciałbym być w stanie również wykonać to zadanie główne, które mamy w naszym notatniku aktywne póki co. Ukończono synchronizację. No to ładnie to wygląda, a ten Drengry to nie wiem, gdzie może być, ale raczej gdzieś niedaleko, więc na razie skok wiary. Oczywiście, że nie ten punkt. I chyba tutaj damy już radę na Rysiu zjechać, chciałem powiedzieć, jednak niestety nie do końca. Co my tutaj mamy zrobić? Zabić cel. No to w zasadzie zabić cele. Nie daj się wykryć, nie daj się zranić. To nie daj się zranić wydaje się być prostsze, ale jeszcze zobaczymy. Zobaczymy też, ile tam będzie tych celów do zabicia. Jedyny problem może być z tymi klejnotami, no bo kurczę, tam mamy przecież najazd do zrobienia, więc wydaje mi się, że raczej to byłoby mało możliwe, aby to zrobić. Chyba że najpierw zrobiłbym te klejnoty, a potem dopiero ten najazd, czy to jest tracenie czasu, wolę najpierw zrobić najazd, zrobić od razu dwie pieczenie na jednym ogniu, no i jalo, i lecimy do kolejnych lokacji. No idealnie, akurat tam, gdzie mamy to bogactwo, więc bardzo dobrze.
Cast about this land, my friend.
O nie, dobra, patrol druidów. Dziwne, że we mgle nie chodzą w tej swojej takiej zielonej. O, dobra, wykrywani jesteśmy. W porządku, zobaczymy, co my tutaj mamy.
Oho, tak to wygląda. No w porządku. No, do tego też mgłę mamy, no to jeszcze lepiej.
I must be careful now.
Warownia Duna.
I must take care. This fog.
No mgła to akurat największy problem nie jest chyba.
I feel great.
Okej, dobra, już jesteśmy spaleni, że tak powiem. Przynajmniej spróbowałbym wykonać to drugie zlecenie, w sensie tę prośbę. I zostać... Okej, zaatakowany po prostu. No i powiem, że te królewskie zlecenia są fajne, tylko że no one są identyczne, można by powiedzieć.
One more shard steeped in blood.
Co? Naprawdę? Jak? Przecież nawet nie wiedziałem, że to on jest.
What's this?
Jeszcze mnie to bardzo zdziwiło, że miałem tę animację pokazaną. Ale uznałem, że może przez to, że to jest królewskie zlecenie, tak tutaj to musi wyglądać, bo to jest dobicie. Ale okej, mi pasuje. Nie będę narzekać. Plus do tego mamy tutaj parę skrzynek do otwarcia. Więc jeszcze lepiej. I zobaczymy, o co będzie w ogóle z tym chodziło.
I must leave this place.
Zaraz wyjdziemy, żeby misja się zakończyła pozytywnie. Ale nie pogardzę płaszczem druida. Z tego co wiem, to płaszcz druida bardzo ładnie wygląda. Tylko że na razie no chyba nie ma go sensu używać. Bo jest oczywiście, że słabszy niż mój aktualny secik. To zrobiłem sobie tak drogę, oznaczymy sobie artefakt. I na razie uciekamy stąd, aby być w stanie zrealizować kolejne zlecenie. Zlecenie będzie dopiero wtedy zakończone, gdy opuścimy teren zastrzeżony. Więc bardzo dobrze. Odzyskaj królewskie klejnoty, na tym mi właśnie zależy i mamy zadanie zakończone.
The High King will be pleased.
Muszą zapłacić. Elegancko. No i jeszcze dwa zlecenia nam zostały. 40 zasobów. O. No w porządku, zawsze to jest lepiej niż nic.
Tylko że sobie tak, musimy od nowa to zaznaczyć. O no, co jest? Ten najazd właśnie. A tak to wygląda to w porządku. Akurat tą placówkę możemy łatwo przejąć z punktu szybkiej podróży. Zakon. Kogo mi tutaj dało? Dało mi druida z mgieł. Chyba tak. Raczej tego mi tutaj dało i dostałem podpowiedź na temat szeptu. Zbadaj grobowiec Bojna, znalezione wzgórze na zachód od placówki handlowej w Rushdown w północnym Mew. Grobowiec Bojna. Północny Mew. Północny Mew, grobowiec Boyle. Wiem chyba, o który chodzi, bo byliśmy już tutaj w takim jednym grobowcu Boyne. W momencie, w którym braliśmy udział w misji odbicia księgi Kells. Chyba tak to się nazywała ta księga. I spotkaliśmy Thorsteina. No tak, Thorsteina spotkaliśmy. Kurczę, musiałbym zobaczyć na internecie tą lokację, no bo ja tak szczerze no nie mam pojęcia, gdzie to może aktualnie być, ale tak jak mówiłem, póki co wątek fabularny. Potem zajmę się dokończeniem tych aktywności pobocznych, bo jednak chcę... No kurczę, chciałem wreszcie skończyć Valhalla. I zająć się na przykład Far Cry'em 5, bo zacząłem. No i tak trochę słabo mi się gra w dwie gry w jednym czasie. Wolę jeden temat przyklepać, potem dopiero za coś drugiego się zabierać, bo jednak... A to sterowanie inne, postacie inne, imiona kompletnie inne. A za to mamy tutaj przeklęty symbol. Bardzo dobrze. Tylko że on jest tak ukryty tam pewnie będzie, skoro mamy takie tutaj paliki, że naprawdę nie dałbym go rady tędy zestrzelić. Wydaje mi się, że niestety chyba nie.
What? Dark spirits torment this land.
Teraz tylko znaleźć mniej więcej wejście, jak tutaj powinno wyglądać. Chyba to jest wejście takie prawidłowe. Właśnie, teraz tak. Chyba... O nie! Nie damy rady potem wejść, rozumiem. Czyli damy radę tylko tak stamtąd zlecieć. W porządku, czyli będzie pewnie trzeba tędy jakoś ten teren przemierzyć. Tylko że jest... No, zajebiście ciemno. Ja chciałem tylko pochodnie odpalić. Czy tutaj inaczej się odpala pochodnie niż... O kurczę. Jak to przeklęte miejsce zrobić? A, tutaj mam jakiś inny zaułek chyba. To mnie jeszcze nie było. Możliwe, że... Trzeba się trochę namęczyć. Powiem, że takie lokacje mają sens. One zajebiście wyglądają.
A i tędy po lince dam radę chyba dojść. Bo to już nie jest ta od tyrolki raczej. No nie, nie jest od tyrolki. Jesteśmy teraz niby w tym obozie, w którym to wszystko się wydarzyło. Pewnie. Nic więcej nie ma. Tutaj mamy chyba dziurę. Jednak nie. Tutaj szukałbym ewentualnie jakiegoś przejścia w formie dwóch rozgałęzionych patyków, albo no nie trzeba nawet. Kurczę, dwa opale w jednym miejscu. Tutaj mamy przecież przejście na bok. O nie, chyba niepotrzebnie tak spadłem. Naprawdę można było tędy po prostu tak wejść? Ciekawe. Jakby teraz to zrobić? No ja potrzebowałbym tutaj pochodni, tylko że jest za ciemno, ale czy ja nie dam rady? No dam radę, no pewnie. Szczerze, ciekawa lokacja, dość nagmatwana bym powiedział. Ale to się odleży, to nie uciecze. Dało radę to łatwo zrobić, tylko teraz jakby stąd wyjść? Tutaj była trolka chyba. Ja spróbowałbym możliwe, że jakoś nią przejechać. To zobaczymy, byłoby bardzo dobrze wreszcie to opuścić, ale powiem, że lokacja wyjątkowo dobra. Tam mam chyba tą tyrolkę prawidłową. Tak, tutaj to jest. No i elegancko, szkoda, że po tej lince nie dało rady tam wejść. Byłoby parę razy szybciej, ale w porządku. Więc tak, tam będziemy musieli jakoś dotrzeć. Mamy niby jeden punkt umiejętności, który nam gówno da. Więc na razie spróbujemy to zrobić. A jak stoimy z mapą? Artefakty, dobry progres. Tutaj mamy... Czemu wszystkie artefakty są praktycznie po tej części mapy zlokalizowane? Przy okazji, jak będziemy tutaj robić wybić do nogi, to można zrobić artefakt, no i pewnie Wikinga Torgesta, więc w porządku. Na razie to spróbujmy dotrzeć do tego opactwa. Zobaczymy, co tam będzie nas czekało, ale niestety wydarzyła się, kurczę, nieciekawa niespodzianka i znowu wyrzuciło niby Valhalla. Nie mam do tego pojęcia, o co chodzi, ale no to jest przykra sprawa. Niestety dużo mi progresu nie cofnęło, bo oczywiście na szczęście Uplay jest to tyle dobry, że gdy wywali grę i tak mamy synchronizację zapisów, zapisywanie i tak dalej. Więc tylko mnie cofnęło, że zakończyłem ten przeklęty symbol, wyszedłem sobie i tyle, można by powiedzieć, więc nie jest dużo, ale nie mam do tego pojęcia, tylko w Valhalli mi się tak dzieje.
W żadnej innej grze do tej pory tak nie było. Na szczęście ja już nie potrzebuję tych kopyt jeleni, czy co to tam już było, do ołtarzyku w konach, więc na szczęście możemy już tym się nie przejmować póki co. Ta lokacja wygląda mi znajomo, więc wydaje mi się, że ja chyba oglądałem filmik, jak zdobyć wszystkie dzieci Danu, mam wrażenie, więc możliwe, że tam będzie podpowiedź, albo to będzie jakiś inny obozik bardzo podobny. Nie mam zbytnio pojęcia, ale taka notatka była chyba w kościele po lewej stronie od drzwi. Jeżeli tak by było, nawet by mi może to się spodobało, zobaczymy. Ale martwi mnie cała ta sytuacja z Valhallą. Jeżeli będzie tak w innych grach, no to spróbuję Display Driver uninstallerem to zrobić i, nie wiem, zainstalować jeszcze nowsze sterowniki, pomimo tego, że już mam najnowsze, więc ciekawa sprawa. Więc póki co to w tym momencie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do następnego odcinka.